Cześć, to ja, Adam Razik. Witam Was na moim kanale o malowaniu, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu. Dzisiaj z nową energią kończymy ten obraz. Jak widzicie, abstrakcja, którą ostatnio malowałem yy, i o której, i ramka, o której Wam mówiłem. Włożyłem ją w, już, yy, przyczepiłem ją tak, yy, przyczepiłem do tej ramy, tu przy, przymocowałem yy, taki kątowniczek, który tutaj jest dystans między obrazem a rameczką. Będę mógł to wykańczać, wykoń, wykańczać w różny sposób, w zależności od obrazu, który tam się znajdzie. To będzie taka jedna z ram, która jest takim moją wizytówką, jeżeli chodzi o oprawę. I jeszcze tam, jak pokazywałem wcześniej, mam takie płaskie ramy, to też przy okazji Wam pokażę, które profile są jakby będą charakterystyczne dla mojej firmy, dla moich, w ogóle na, dla Adama Razika, na, na, na mojej działalności. Zaraz będę też o tej mojej działalności też trochę Wam opowiem, bo mm, zacznę od tego, że maluję tutaj i będę tutaj Was zachęcał do malowania, pokazywał, jak pięknie, pięknie kreatywnie żyć, natomiast zarażał energią, zarażał tymi emocjami, którym, tymi pozytywnymi, żeby wam, żeby was ten, bo ostatnio widzę, że nie mam jakiegoś feedbacku, nie mam od was dźwięku, dlatego muszę tutaj więcej energii w ten kanał wprowadzić, więcej życia i, i będzie na pewno lepiej. Jak powiedziałem, taka rameczka, ten obraz, dzisiaj chcę go już tam skończyć, ewentualnie tak w miarę skończyć i odstawić, powiesić na ścianę i będę go tylko z nim obcował, że tak powiem, w takiej formie, żeby gdzieś tam zauważyć jeszcze ewentualne zmiany, które będę chciał tutaj nanieść. Natomiast dzisiaj w tym odcinku takich parę tutaj już niewiele, niewiele, niewiele będę poprawiał. Zacznę od takiego jeszcze troszeczkę tutaj tak parę, parę rzeczy podrysuję, żeby tam ewentualnie tych parę plam dodać, bo są jeszcze takie surowizny między tym, no ale to zaraz, zaraz po, pokrótce Wam wszystko o tym opowiem. Natomiast o tym, o czym chciałem powiedzieć, jeszcze chciałem, aha, nie wiem, czy dobrze zrobiłem, że właśnie ostatnie te trzy nagrania zrobiłem o jakimś tam zmianie w życiu, o tym, będę mówił o tym chyba raczej y, po prostu przy okazji malowania, będę Was zarażał też tym prawem przyciągania, tym, od wczoraj zacząłem ten magnes finansowy robić, będę Wam też pokazywał, co się opowiadał o tym, co się ciekawego wydarzyło y, w, w tym, że właśnie ten magnes, y, że tak powiem, y, na sobie ćwiczę, czy tam przerabiam i, i z nim codziennie go tam te ćwiczenia, bo to właściwie są takie ćwiczenia robię. Będę Wam też relacjonował, co tam się ciekawego z tym związanego w moim życiu dzieje. Skoro nie mam <laughs> jakby od Was żadnych tam próśb, czy tam takich mm, propozycji tego, żebym, żebym tym, tym, tym magnesem się z Wami podzielił. Także jeżeli chcecie, to zachęcam, piszcie do mnie, chętnie go wyślę, szablon czy tam nagranie, albo po prostu Wam tutaj, no, po prostu napiszcie, czy tam się jakoś odezwijcie do mnie. Chcę zrobić jakiś ten też live, to tam może na tym live'ie też opowiem o tym i może Was tym zachęcę. Wiem, że to działa, wiem, że to można fajnie sobie tam przyciągnąć to, co w życiu, czego oczekujemy, dlatego zachęcam.
Tu mi się fajny poszedł. Widzicie? Przez to, że ten rysunek naniosłem, fajne rzeczy się zaczęły, trochę pobrudziłem, ale fajne rzeczy się zaczęły tutaj dziać i od razu od razu tu mogę sobie to w ten sposób podmalować. Nie mam teraz tutaj niebezpieczeństwa, bo ta ramka jest taka, że żeby tam wyjechać na ten. Ale zwróćcie uwagę, czy nie jest fajna taka rameczka, taki sposób oprawy. On jest y, mało, mało ingerujący, daje jakiś taki dystans, zamyka ten obraz. Można ten paseczek tutaj pozłocić, można posrebrzyć, można jakimś kolorem. Yy, czy w odpowiednim na przykład, kiedy wieszamy go w jakimś wnętrzu i z dominantą jakiś tam, czy w kolorze tych mebli, ścian, czy po prostu jako kontrapunkt czegoś. To, co na, na obrazie oczywiście jest tą barwną zabawą, ale, ale ta rama może go zamknąć, może takie odnie-, odniesienie dać do tego yy, miejsca, do tego wnętrza, w którym ten obraz yy, zafunkcjonuje, zaistnieje. Yy, co jeszcze? A, a, no, a propos tego obrazu. Chcę go dzisiaj tak zakończyć w miarę yy, i ewentualnie, jak powiedziałem, chcę, żeby ten mój kanał był też taką moją wizytówką, bo zaraz powiem o tej mojej, o mojej firmie, o tym ideale firmy, tej marki, którą będzie, bo tak ostatnio sobie myślałem, czy to będzie właśnie to, to Paintings Factory i nadal to kontynuować, bo jakoś, czy to po prostu pod egidą, yy, yy, moją egidą, pod jakimś tam yy, kierunkiem, czy jako ta, ta, ta osoba, yy, pomysłodawcy tego, yy, powstanie taka, taka korporacja, taka grupa twórcza, taka kreatywna. Yy, nad formułą można pomyśleć, natomiast yy, zachęcam Was, zapraszam do, do zgłaszania się. Yy, mam już parę osób, które napisały do mnie i chętnie wzięłyby w tym udział. O co w tym chodzi? No jak powiedziałem, chcemy, chcę, żeby nie tylko się znalazły osoby malujące, chociaż te będą, że tak powiem, najbardziej mi na tych zależy, bo znaczy w tej pierwszej kolejności, bo, bo chcę, żeby jednak ta, ta grupa, ta firma, ta, jak to nam nazwiemy, ta, no powiedzmy grupa, czy korporacja, czy jakaś, jak to tam, co tam z tego się urodzi w jakiejś tam ostatecznej formie, żeby to głównie tam skupić osoby, które malują, które może nie tylko malują, ale które takich kreatywnych osób. Mam nadzieję, że wszyscy, którzy oglądacie mój kanał, jesteście takimi. Zresztą ja uważam, że każdy, w każdym z nas jest jakaś kreacja i w każdym można odnaleźć, tak jak wczoraj rozmawiałem, po prostu rozmawiałem z córą, zachęcam do, do oglądania Kajmanowej, kanału Kajmanowej.
Może być tak, i to też wynikiem jest moich ostatnich tam doświadczeń tam z tym filmem, na przykład z tym, zauroczony jestem tym filmem o tym Thierry Guetcie, tym street arcie, tam link też jeszcze wam do, do moich filmów tam będę przypominał o tym. Po prostu jak artysta, jak można w jeden dzień zostać artystą, tak? Jak można w jednej chwili pod wpływem jakiejś sugestii jakiegoś znanego człowieka, jakiegoś, jakiegoś idola, jakiegoś takiego, chodziło tu właśnie o, to, o postać Banksy'ego, ten Banksy to jest taka czołowa postać street artu. Robi takie wspaniałe murale, zachęcam do oglądania. Jak sobie wpiszecie, wpiszecie Banksy w, tam w Google czy na YouTubie, to znajdziecie, no głównie w Google, jak wygooglujecie sobie, to znajdziecie tam w grafikach jego fajne, to jego pracę, którymi ten, ja polecam ten film właśnie, to, to wejście przez sklep z pamiątkami, jakoś tak. I, i do którego tam link, linki podałem we wcześniejszym film, we wcześniejszych moich, jakoś tam trzy, trzy nagrania temu. Ale jeszcze będę podawał, będę ten, ten wpisz, wpiszecie Banksy, to tam na pewno to znajdziecie, albo Thierry Guetta, Guetta. Chodzi o to, tak zaczynam, bo i tych wątków tutaj rozwijam więcej niż powinienem. Słuchajcie, chodzi o to, że... Kurczę, i z czasem teraz mi zgubiłem stoper w ogóle. Aha, nie, jest, okej. Okay. Chodzi o to, że idea firmy, idea tego właśnie, wracając do tego, do tego co, co, co mnie tam w tym filmie zainspirowało, że po prostu nie tylko możemy malować na płótnie, akrylem, olejem i tak dalej. Twórczość jest i to spektrum twórczości, ja chciałem, dlatego zastanawiam się, czy to, czy to będzie fabryka obrazów jako ten Painting Factory, chociaż głównie chciałem to z obrazem związać, bo to mogą być takie działania stricte, yy, mogą to być multimedialne, mogą być to właśnie takie jak w tym filmie, zobaczycie, co Banksy robi, po prostu yy, grafiki takie prawie, że tam jest te murale, które, to jest po prostu czysta tam obrazek dwukolorowy i, i koniec, tak? To są po prostu jakieś idea, jakieś przesłanie, jakiś temat bardzo fajnie przekazany przez inspirację, znaczy interpretacja jakiegoś tam tematu fajna i w ten sposób. Także kreacja to w moim przypadku nie będzie tylko malowanie, dlatego chciałbym różnych ludzi wokół tam siebie zgromadzić i wokół takiej naszej grupy, takiej firmy, czy tam jak to tam nazwiemy. Dlatego zachęcam, oglądajcie i piszcie do mnie i słuchajcie, myślałem o tym, żeby to było tak, na przykład zrobić ym, w jednym miejscu, ja mieszkam we Wrocławiu, dlatego myślałem o Wrocławiu, ale może to być, może taką formułę przyjąć, że nazwiemy się jakoś tam, jakoś Painting Factory na przykład, już, już wracając do tego początkowego i tej jego pierwotnej nazwy, ale będą to, wiecie, takie miejsca w całej Polsce, Warszawa, tam Poznań, Kraków, Katowice, po prostu tam, gdzie tylko mieszkacie, no nie wiem, Kalisz, małe, jakieś nieduże, Gniezno, nie wiem, po prostu W małych miejscowościach, w dużych, będziemy się, możemy się spotykać w jakimś tym, może w mojej pracowni, może gdzieś tam znajdziemy sobie takie miejsca, w których będziemy, tak, będziemy razem jakieś warsztaty robić, będziemy i będziemy malować, będziemy jakąś taką inwazję zrobimy, kurczę, yy, nie, po czym, bo znajdą się osoby, które na przykład się zrealizują, bo będą malowały kopie, znajdą się takie, które będą swoje jakieś tam, po prostu zróbmy taką grupę, zróbmy i wejdźmy w ten, ten, zarabiajmy na tym kasę, weźmy z tych ścian ludziom, pokażmy, że można mieć coś fajnego i taniego. Dlatego na każdy ten, dzisiaj skończę ten obraz, też powiem wam, yy, zachęcam do tego, żebyście pisali i, i do, zachęcali, nie wiem, oglądają yy, wasi znajomi, przyjaciele, polecajcie mój kanał, yy, polecajcie też, yy, ja, ja każde zamówienie wasze spełnię, po prostu mogę namalować obraz do, do wnętrza, do, dlatego i, te, i taka grupa chce, żeby ta grupa, która powstanie w ten sposób, żeby właśnie takim zadaniom sprostała, czyli jednocześnie kreowała własny świat, własne, własne mm, obrazy, własną twórczością się zajęła. Natomiast każdy z nas, kto tylko tam sobie jakiś będzie miał pomysł i, i żeby to pomożemy jako grupa i, i będzie mógł sobie to, to zrealizować, czy namalować obraz, czy zrobić instalację jakąś multimedialną, czy zrobić film, nakręcić po prostu, żeby to była taka twórcza, kreatywna grupa, nie tylko malująca, ale, ale po prostu tworząca, tak? Tworząca sztukę, tworząca obrazy, malarstwo, rzeźbę, nie wiem, multimedia. W czym tam chcecie się odnaleźć, to będziemy, będziecie to robić. Natomiast, żeby też, to był mój jak gdyby podstawowy ten, podstawowa idea, żeby ludziom pokazać, że można mieć właśnie w domu, w mieszkaniu, na ścianie fajny obraz, a nie wydruk, tani wydruk po prostu, który faktem jest, że tam temat, tematy, które na tych, tych, tak ostatnio byłem w jakimś tam jednym z tych sieciowych takich marketów budowlanych, oglądałem te, te wielkie, które nawet mają po, nie wiem, tam po dwa metry na półtorej metra, takie wielkie wydruki za tam dwieście trzysta złotych, po prostu za nieduże pieniądze, ale po prostu no to jak może być na przykład y, powiększony jeden kwiat albo tam kilka kwiatów i wydrukowanych taki sam obraz możemy to w ciągu pół dnia mogę wam namalować, lepszy, fajny, fajnej, szlachetnej technice, który będzie ciągle, tak, kupisz taki nadruk, jeden, przepraszam za, taka osoba, która kupi taki nadruk, to ona po prostu się nim cieszy, no bo ma temat, ma jakiś tam, zdobi jej to wnętrze w sensie takim, że yy, w kolorystyce do wnętrza no, to ładnie wygląda, yy, formatem spełnia też, no bo wielkością taką fajnie tam na tej ścianie coś jest dominującego, kolorystycznie pasuje i tak dalej, siedzi w tym wnętrzu. Ale ten obraz z czasem płótno wypłowieje, ten nadruk yy, I, i co? Zostanie kawałek ramki, on po prostu z dnia na dzień traci na wartości, chociaż kosztował małe, marne pieniądze, to jeszcze marniejsze i wyrzucacie, on skończy jego się żywot na, na śmietniku. Natomiast taki obraz, jego wartość z dnia na dzień będzie wzrastała, jeszcze tym bardziej, że nazwisko, które, czy osoba, która go namalowała, to będzie właśnie każdy z Was, będzie z dnia na dzień coraz lepiej, że tak powiem, coraz wartościowsze, tak? No bo im więcej będziemy tworzyć, im więcej będziemy malować, tym nasza twórczość będzie coraz ważniejsza, coraz gdzieś się pokażemy. Ja właśnie teraz y, jestem w trakcie, przygotowuję się w kwietniu do, do wystawy indywidualnej, także jeszcze was, będę Was informował o tym, ale też chciałbym, żeby to nie była taka y, y, tylko, y, tylko wystawka, y, samo jak, jak, jak wystawa, czy ekspozycja tylko obrazów. Chcę, żeby to był taki, taki żywy kontakt z, z odbiorcą. Chciałem na razie taką, mi przyszła do głowy taka formuła, że będę tam na tej wystawie, bo to będzie trwało miesiąc. Mam nadzieję, że uda mi się na kwiecień. Takie terminy, terminy wstępne mam. Będzie to albo kwiecień, albo czerwiec. Chyba, chociaż wolałbym, żeby to był kwiecień, bo kwiecień to jest jednak yy, jeszcze wszyscy jesteśmy, że tak powiem, pracujemy, jesteśmy w, w, w tych swoich yy, związani tym obowiązkami, a już czerwiec to już jest y, okres, już właściwie niektórzy z nas wyjeżdżają na, na wakacje, na urlopy i, i, i to nie chciałbym, żeby... No ale no, termin terminem, no każdy będzie dobry, natomiast y, zależy mi na tym, żeby to był taki, jak to nazywam, teatrem, teatr malowania. Będę tam codziennie siedział sobie tam po jakichś godzinach wyznaczonych y, w tym, w tej galerii i będę chciał, żeby codziennie powstał jeden obraz, tam dwa, no nie wiem, zobaczymy, jaka, jakie będzie zapotrzebowanie. Czy to będzie obraz na zamówienie, ktoś przyjdzie, podrzuci temat, czy to po prostu ja coś zasugeruję, czy po prostu co to nam się wydarzy i co, co będzie akurat, yy, że tak powiem, potrzebą chwili, tą, tą wewnętrzną koniecznością w tym dniu, tak? Yy, to to będę malował. Dlatego mm, wracając do, do moich baranów, do tego, od czego zacząłem. Będę chciał, żeby yy, po pierwsze, żeby tutaj malować, żeby was o tym zachęcać, mówić o tym malowaniu, pokazywać wam fajne rzeczy, tak czarować trochę takim światem właśnie tej, tej sztuki, tego malowania, malarstwa, a jednocześnie ten brąz to może tutaj byłby lepszy. Ja już trochę kombinuję z tymi kolorami, może nie, niekoniecznie, niekoniecznie on tutaj się nadaje w tym, chociaż może tu gdzieś, żeby po prostu za, za, zarażać wam was i optymizmem życiowym, i, i samą tą kreacją, takim potrzebą takiej kreacji, żebyście odnaleźli sobie w sobie tą wewnętrzną konieczność, którą, która, która właśnie wam, was prowokuje do tego, żeby tam chwycić za pędzel, czy za kamerę, czy za aparat fotograficzny, po prostu żeby zacząć coś robić, żeby nie tylko żyć taką, takim życiem No takim bezpłciowym, nijakim, bez y, jakichś tam celów, bez marzeń. Natomiast żeby właśnie zarażać Was optymizmem, zarażać Was y, potrzebą właśnie kreacji. Powiedziałem krótko o grupie, o firmie, o tym, o tym, o idei tej firmy. Natomiast chciałem też powiedzieć o tym, że ten kanał chciałbym, żeby był, stał się też takim kanałem, na którym będzie można taki obraz, właśnie co, o czym wspomniałem już, nabyć, będzie można się zainspirować. Szkoda, że nie, nie tego, nie, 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 nie piszecie do mnie, bo, bo bardzo chętnie bym coś namalował, że tak powiem, na wasz użytek. Coś takiego, co, co wydaje wam się, och, trochę za ostro pojechałem, co wydaje wam się, że, że mógłby być fajnym tematem, co, co wy zasugerowalibyście mi. Natomiast też, też chciałbym, żeby ten kanał był po to, żeby złamać te stereotypy, że dobry obraz tani to jest w markecie budowlanym albo tam w innym i, i on będzie zdobił wasze ściany. Dlatego ten obraz też od razu mogę sprzedać. To będzie naprawdę symboliczna kwota, za jakiś tylko tam za, policzę za koszty związane z materiałami, które zostały użyte do tego, żeby ten obraz powstał, tam ramkę i, no i tam parę tych farbek. Dlatego to będą naprawdę śmieszne kwoty i na pewno tego formatu obraz kupicie w tam właśnie takiego rodzaju wydruk o tam trzydzieści procent może taniej, a, a mój będzie kosztował, no, no powiedzmy, ile mógłby kosztować taki obrazek, jak sądzicie? Żeby tak na rynku taka cena takiego obrazu, może podejrzewam, no wiadomo, że artysta może być taki, który się wyceni, że to będzie kosztowało pięć tysięcy, tak? Ale ja nie jestem takim artystą, żeby tak się wyceniać, natomiast też nie chcę, no i taki obraz mm, i nie o takich pieniądzach tu mówimy, tak? Ja tak średnio podejrzewam, że to kosztowałby to, nie wiem, czterysta złotych, trzysta złotych, a ja to zrobię jeszcze taniej, czyli zwróćcie uwagę, że to są bardzo nie będą nieduże pieniądze, a jak ktoś naprawdę będzie tego chciał, to po prostu prawie że oddam za darmo, jak powiedziałem. Ale napiszcie, co o tym sądzicie, jakie, jakie, jaką wy, jaką wy uważacie, że taki obraz powinien mieć, no, mieć cenę, bo to też chciałbym, żeby was, mm, dlatego o tym mówię, że chciałbym, żebyście zaczęli też myśleć o tym, że wy też moglibyście być takimi twórcami, którzy później w jakimś tam yy, czasie moglibyście i będziemy razem takie obrazy malować, czy tam robić inne, inne rzeczy. Zwróćcie uwagę na ten film, szczególnie na ten film właśnie, o którym wam polecałem, ten, do którego link zaraz tam też wam do, dołożę dzisiaj. On jest tam w, na YouTubie w siedmiu częściach. Co to, co to znaczy Kreacja i takie poczucie pewności siebie i zrobienie tak, że tutaj w tym obrazie będę chciał cenę tą i cenę i w ogóle Was teraz tutaj zwrócić uwagę na to, żeby, żebyście zasugerowali i żebyście mm, napisali mi, jak Wy sobie to wyobrażacie, ile taki obraz mógłby kosztować. Natomiast z drugiej strony bym chciał, żebyście zwrócili uwagę na ten film i zobaczyli tam, jak, w jaki sposób <laughs> nieświadomie można i, i czy bardziej lub mniej świadomie yy, zarobić niesamowite pieniądze, bo, bo ten Thierry Guetta, ten Francuz, który właśnie, o którym jest ten film, zarobił, zrobił wielką wystawę i za, w ciągu tam tygodnia zarobił, zarobił milion dolarów. Ja uważam, że my w grupie naszej, kiedy będziemy takie rzeczy robić, to będziemy też takie pieniądze zarabiać, bo będziemy znani na świecie, w Polsce i, i zamawiane będą w taki... Dlatego to nie jest żadna fantastyka, co teraz mówię, ale słuchajcie, bo to sama idea, jak już się zrodziła, to ona we mnie i powstanie na pewno, yy, ale popatrzcie, po, pooglądajcie to, co wam teraz zaproponuję, wypowiedzcie się na ten temat i zachęcam, żebyście yy, znaleźli się w mojej grupie i w tym, że po prostu napiszcie do mnie, będziemy razem tutaj robić fajne rzeczy i, i będziemy się razem uczyć, będziemy, będziemy razem po prostu malować, będziemy razem tworzyć sztukę i będziemy z tego pięknie, kreatywnie żyć i z dużym, dużą kasą. Bo to, to wszystko dostaniemy od, od, że tak powiem, od, od, od tego, od życia, od tego, co, co, co razem wspólnie zrobimy. Chciałem tutaj troszeczkę taki światełek. Tutaj widzę, że trochę porozmazywałem sobie. Trochę takich, o, strzaliczków malutkich. Tylko niektóre są płaskie te rzeczy, ale o. Ciekawie się robi ten obrazek. Także będę go dzisiaj kończył. Hmm, może zasugerujecie jakiś tytuł do niego, jak go, jak go zatytułować.